Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit. Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit. Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit. Feeling lit, feeling like 2 a.m. summer night. Hands on the wheel, fuck that.
Siemanko moi drodzy, to ja ziomeczki Dexter90, a to jest jak zwykle ten sam serwer, tylko że tryb GUNGAME. W tym trybie chodzi o to, że jakby to powiedzieć, wszyscy dostają miecze i się naparzamy. Nie jest jakoś specjalnie skomplikowane, ale już się zaczęło, orzesz! Już się tu wszyscy mogą nawalać, jak widzicie. Ale ja stąd spadam, bo mi się nie podoba takie coś, jak stoimy wszyscy razem, ale chyba myślę, że za chwilę kogoś zjadę. O, już mam dwie osoby, zabiłem. Boże, ile tu wszystkich jest dużo. Zabić, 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 zabić. Dobra. Zabójstwa 3. Super. No, co to było? Już się chciałem zabić. Dobra, widzę, że tu jest trochę osób. Zabiję. No i zabiję, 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 zabiję. No nie, zabili mnie. Ale dobra, mam 3 ten, nie, mam 3 zabójstwa. Jak na razie jest dobrze, bo ostatnio mi strasznie źle to szło. O, mam łuk. Patrz, patrz, patrz jak go strzelę, patrz, patrz. Bum. No. No, właśnie. Dobra, o, w dupcie, o, w dupcie, w dupcie, w dupcie, w dupcie, w dupcie. Ła! Ja wam tu nie będę przeszkadzał. Więc ja was wszystkich tu żegnam, ponieważ mam troszeczkę mało życia. A chyba ktoś ze mną idzie? Nie, nie idzie. Ło, mam strasznie mało... Czemu nagle mam 0 zabójstw? What the fuck? Patrz, patrz, ktoś idzie za mną. Ha, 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 ha. No nie. I mnie właśnie zabił. Ha, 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 ha. Jestem lepszy od ciebie. Ha, ha. Dobra, nie, nie jestem lepszy od nikogo. Ha, ha, ha. O Jezus, jaka tu jest trochę rozruba. No właśnie o to mniej więcej chodzi w GUNGAME, nie? Co nie, że się tak nawalasz. Dobra, nie, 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 wiem, że ja to mogę wdupić teraz. Trochę dużo zgonów, trochę dużo zabójstw, zawsze coś. Ulalala, no nie. I love you, baby. Ooh, la la la. A? Biegną tu. A nie, fuck, za mną. On ma zenchantowany miecz, a ja nie. Bijcie się tu wszyscy.
Zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię, zabiję. Jest. Z jakim życiem go zabiłem? Mam ten zenchantowany mieczyk i się cieszę. Jestem wręcz zadowolony z tego powodu. A, już rozumiem, bo to jest tak, że chyba co level jak masz level kolejny, to wtedy jakby od nowa ci się liczą wszystkie zabójstwa. Tak, a więc teraz to zobaczyłem, odgadnę. Jezus, jakie oni już mają levele, co nie? Już po piątym, kurde, szóstym, nie wiem. Ale nie wiem, skąd oni mają. Łoje buciek. Nie wiem, kiedy to się skończy, nie wiem, kiedy to się skończy, zakończy, Boże, nie wiem. A, tylko nie bijcie mnie, proszę. Tak, to wy się tu lejcie, ja ciebie, no nie. Ja to wygram, patrz, patrz. On nie wie, że tu. Bola, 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 bola. I zabiłem, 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 zabiłem. Zabiłem go! No nie, zaraz on mnie zabił. Tak, tylko mam 21 zgonów. Co tam? Ale wiecie co, nie dziwię się. Ponieważ on chyba nie wie, że ja tu jestem. What the fuck? What are you doing, motherfuckers? A, bo tu był żelazny, to się nie dziwię. Proszę, pan. O, ty kurde, ty jest pizdu. Dobra, to wy się tam lejcie. O, w dupę. Kurde, nie wiem, ile to jeszcze będzie trwało. Nie wiem, jak tu się długo nawalasz. To wy się tu nawalajcie, ja cię tylko tu zjadę. Przepraszam bardzo, przepraszam. Dobra, dzięki, ziomuś. To było ładne. Bum, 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 bum. I love you, night. Serio mam drugi level? What the fuck? Wiecie co, nie ogarniam trochę tutaj tego liczydadła, ale coś mi się tu nie podoba. Je, on ma wszystko diaksowe, jak on to kurde robi? What the fuck? O ty suko, teraz wszystkich zajebiemy. On ma kurwa diaksowego, nie wiem jak on to kurwa, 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 kurwa robi. A zabiłem wszystkich, zabiłem cię. E? Aha, Maciek 500, coś tam 5, coś tam wygrał. Szczerze, to takie sobie to było.
A, nie wiem, za ile się skończy już to, ale nie wiem też, czemu tu koleś cały czas chodzi. Co? Dobra, to zostaniemy jeszcze jedną rundę. Czemu nie? Ej, ziomek. Ziomek, pogadasz ze mną? Będę chodził za nim. Bo mi się nudzi. Romanienko. Ale to szybki normalnie, jak Formuła 1. A, ja tu skręcę. O, on też. Idziemy za nim. Nie wiem, kiedy się zacznie kolejna runda. Nie, no dobra, koniec odcinka. No a więc subskrybujcie, lajkujcie, do zobaczenia, ziomki. Na razie, cześć i hop.
Gambling, you've already lost.